Kąpieliska i plaże to jedne z najchętniej wybieranych miejsc przez rodziny z dziećmi w okresie wakacyjnym. Zabawa nad wodą to doskonały sposób na ochłodę i wspólne spędzenie czasu. Warto jednak pamiętać, że kluczem do udanych wakacji jest rozwaga i ostrożność, szczególnie wtedy, gdy chodzi o bezpieczeństwo tych najmłodszych.
Dbajmy o nasze dzieci, interesujmy się, gdzie się udają, z kim spędzają ten czas wolny. Jeżeli chodzi o młodsze dzieci, tutaj musimy pamiętać o tym, ten nadzór ze strony rodziców, ze strony opiekunów prawnych musi być. Kąpieliska, baseny, tak samo miejsca, jakieś plaże. Tak naprawdę ułamek sekundy wystarczy, żeby na przykład dziecko stracić z pola widzenia i może się zgubić. W zeszłym roku w Polsce doszło do 444 utonięć. Główną przyczyną tych utonięć była kąpiel w miejscach niestrzeżonych. Na drugim miejscu była to kąpiel w miejscach zakazanych, zabronionych. A na trzecim miejscu było to właśnie zachowanie należytej ostrożności podczas kąpieli, więc niestety w dalszym ciągu te przyczyny utonięć są praktycznie te same, bardzo podobne. Kiedy wypoczywamy na kąpieliskach, stosujemy się do poleceń również ratowników. To są osoby, które dbają naprawdę o nasze bezpieczeństwo. Absolutnie nigdy nie mieszamy kąpieli z alkoholem. Tutaj może to stworzyć dla nas zagrożenie zarówno w kwestii refleksu czujności, kiedy sprawujemy opiekę w ogóle nad dziećmi. Tutaj jeżeli chodzi o przepisy, faktycznie jeżeli do takiego zagrożenia dojdzie i opiekun jest pod wpływem alkoholu, czy to rodzic, czy opiekun prawny, to musi liczyć z odpowiedzialnością karną. Apelujemy jako tutaj zabrzeńska policja, podejmując oczywiście szereg, jak co roku, naszych działań profilaktycznych, czy to prelekcji, różnych działań informacyjno-edukacyjnych, również przez naszą stronę internetową. Apelujemy do mieszkańców naszego miasta, żeby pamiętali o tych zasadach bezpieczeństwa, żeby je stosowali. One umożliwiają nam faktycznie przeżycie tych wakacji w sposób bezpieczny, spokojny.